Siemaneczko, ostatnie odpalenie TNT wam się mega podobało, więc dzisiaj robimy drugą część, a w drugiej części, tak jak obiecałem, będzie odpalenie supernowy. Ale to zrobimy na koniec. Także przygotowałem jakiś grande finale. O, grande finale? Kurczę, to może być, no dobra, grande finale chyba zostawiamy na przedostatnie. Zaczniemy sobie od Lucky TNT, później to, później Manison, Meteor Storm też możemy sobie później dać. Weźmy sobie to, Colossal, Cola, Flying, strukturę i takie coś. Dobra, tyle wystarczy. Mam nadzieję, że dzisiaj nam komputer ani razu nie wybuchnie. Ostatnio dwa razy TNT pokonał nas. Zobaczymy, ile dzisiaj na te TNT nas razy pokona. Także zaczynam od Lucky Doomsday. Uwaga, co to może być? Weźmy sobie od wioski, wioski się fajnie rozwala. I Lucky Doomsday leci do góry i rzuca po prostu takimi niczym w sumie, dirtem wyrzuciło, także słabe. <laughs> I to jest to mocne TNT, jestem trochę zawiedziony jak na pierwsze, ale lecimy dalej. Kolejne to będzie strukturę TNT. No, strukturę TNT może być już nieco lepsze. Aha, to chyba będzie wieża, tak jak chyba to będzie wieża osadników, z tego co widzę, patrzcie. Tak! Za nami wieża osadników. Cały ten się bastion zrespił. Bastion czy jak to ma? Nie mam pojęcia. Ale ciekawostka jest taka, że zrobiliśmy to w wiosce, więc zaraz wioska pewnie pożałuje tego TNT. Ale okej, fajne, nie najgorsze. Ale lecimy z kolejnym, który trochę nam tutaj rozwali nieco świat. Weźmy sobie to kola. Kola coś, kola Berhola. Nie mam pojęcia, co to może być, ale tylko będzie coś z oceanem. Także let's go. I uwaga, zbiera się długo, zbiera się długo. Jak się zbiera długo, to znaczy będzie mega wybuch. Kurde. Czy to jest mega wybuch? Czekajcie, czy to rozwali... Tak, patrzcie. To rozwaliło nam generalnie bedrock, czyli przebiło się przez świat. Okej, fajnie, widziałem tą małą dziurkę. Ale generalnie te wszystkie TNT do tej pory no, są mega słabe, mega słabsze niż poprzednie, ale lecimy dalej. To może sobie teraz weźmy Colossal TNT, trochę rozwałki się przyda, one na pewno nas nie zawiedzie. Co jest? Wow, dobra, Colossal, że duże, no i gitowa. Tak już chyba kiedyś nawet widzieliśmy, one zrobi mega boom, mega boom. Mam nadzieję, że komputer przeżyje. 3, 2, 1. Ono coś odlicza, czy to była kurka? Nie mam pojęcia, ale dobra. Jest i wybuch, jest wybuch, czyli będzie zaraz wszystko tutaj całe rozwalone. Tak mi się wydaje, tak powinno być. Czy tak będzie? Halo, halo. Wszystko umarło, ale się jeszcze nie załadowało. Się ładuje, pomału się ładuje. No zobaczmy, co z tego wyjdzie. No, uwaga, zmieniłem tutaj chunki. Jak widać, chunki mega pomagają i wszystko zaczyna się niszczyć. Patrzcie, co się dzieje. To wszystko prawdopodobnie zostanie zniszczone. Łowca potworów, także tak, dobra, uwaga, 3, 2, 1 i powinna być mega dziura. Wszystko idzie. Co się dzieje? Patrzcie, jaki to obszar jest w ogóle duży. No i dobra, powinno wszystko się to zniszczyć.
Halo, czemu ci nie dzieje? Halo, halo. Może jeszcze chunki muszę zmniejszyć, nie jestem pewien. Nie, dobra, udało się. I ja pierdziule. Ja pierdziule. Patrzcie, co jest grane. Ale ile diamencików! Kurczę, blaszka. Czekajcie, zmienimy sobie chunki od razu na większe. Ustawienia graficzne, damy render 12, żeby wszystko fajnie widzieć. I 12 chunków, patrzcie, tak wygląda Colossal TNT po wybuchu. Wow. No, nie ma co gadać, robi wrażenie, chyba aktualnie najmocniejsze obszarowo. O, tu jeszcze fajnie tak się kopalnia zgrywa. Dobra, więc co, lecimy dalej. Zobaczmy, patrzcie, jak wygląda tutaj świat, którego nie dotknęło. Stary, wszystkie drzewa ścięło. No, fajne, fajne, podoba mi się, ale lecimy z kolejnym. Wydaje mi się, że jeszcze jakieś lepsze może być. Flying TNT. Let's go. Tutaj chyba raczej chunków nie będę musiał zmieniać. Wydaje mi się, że dopiero w kolejnych cokolwiek się może większego stać. Dawaj wybuch, gościu. Okej, leci, leci w górę, leci, leci. No i mnie odepchało. Dobra, kolejny wybuch. Niestety, trzeba chyba chunki zmienić. To będzie mocne. Albo i nie. Dobra, zmieniamy chunki, zmieniamy chunki. To jest mega dobre rozwiązanie. 6 chunków. I powinno się coś stać, jeśli cokolwiek się w ogóle stało. Dobra, zaczyna się coś dziać. Uwaga, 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 niszczy się, niszczy, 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 niszczy. I będzie znowu mega zwiecha. Mam nadzieję, że nie będzie takie duże jak kolosalne. Ale kurde, Flying TNT taki wybuch? Słabo. Słabo, mega słabo. Myślałem, że to raczej sobie wybuchnie o tako. A to zniszczy pewnie pół świata. Uwaga. Ja pierdzielę. Czekajcie, zmieniamy oczywiście ustawienia chunki na 11. I patrzcie, co się dzieje. Zadziałało tak samo jak kolosalne, identycznie 1 do 1. Albo nawet jeszcze lepiej, patrzcie. Chyba bardziej nawet obszarowo zniszczyło. Bez kitu, patrzcie to. Wszystko jest rozwalone. O gościu. Dobra, ale mamy rozwiązanie na te wszystkie TNT. Wystarczy zmieniać chunki. Także jeśli macie taki sam problem, zmieniacie chunki i TNT wam od razu wybucha, się komputer nie psuje. Mega fajne rozwiązanie. Lecimy z kolejnym. Jest to Manison TNT. To chyba stworzy ten Manison taki budynek fajny. Tak mi się wydaje, tak powinno być. A nie, to stworzyło po prostu zwykły budyneczek. Ej, fajny, nawet książka z zaklęciami. Tutaj mamy jeszcze nawet węgiel. Patrzcie, skrzynki są pełne. Netherowa cała zbroja, okej, fajnie, książki. Tutaj mamy nawet materiały uszykowane. Czy mamy coś w piecykach? W piecykach nic, u góry. Dobra, przeszukajmy sobie, jest to gościu opening. Tu są zwykłe skrzynie. Tutaj też są zwykłe skrzynie. Trochę słabo. Ktoś już na odpierdziel zrobił. I to jest chyba koniec, tak. Nie ma nic więcej. Chyba że górne piętro, na które nie znalazłem wejścia. No wejścia tu nie było, ale nic tu nie ma. No szkoda, od razu sobie tutaj możemy sobie odpalić kolejne TNT, będzie to Atlantis. Let's go. Zobaczmy, co się stanie. Okej, stała się burza, mam nadzieję, że to nie przez to. Dobra, tak się żegnamy z domkiem. Bye bye, domek. I generalnie zostało nam ostatnie chyba 4 TNT, tak. Ostatnie 4. I uwaga. Oj, gigalak. Patrzcie, zmieniło nam w...
Ej! Chciałbym zauważyć, że woda się zmieniła w oceaniczną, tą taką tropikalną. Ja pierdzielę, wszystko się zmieniło w Ja pierdziu. Dobra, patrzcie, co się stało. Zalało wszystko w wodzie, zalało wszystko wodne. Ja pierdzielę, szkoda, że czerafa koralowca się nie zrobiła. Ale no trudno, ale mega to wygląda. Ale domek trochę wystaje, patrzcie. Domek przeżył, także domek bym dobił, ale nie. Mi się wydaje, że odejdźmy sobie śmiało pomału i już na otwartym terenie sobie rozwalajmy resztę. Dobra, lecimy z ostatnim takim chyba najmniej mocnym, bo te najmocniejsze już zostawiliśmy sobie na koniec, ostatnie trzy. I zobaczmy, co te pokaże nam. Jeszcze pamiętajcie, ta supernowa, Grande Finale i Meteor Storm. O kurde. O nie, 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 tak nie powinno być. Dobra. Ale kurczę, no bez przegięcia, po prostu się dokopię w różne strony. My już chyba takie podobne TNT widzieliśmy. No nic specjalnego, nic specjalnego, ale zobaczymy efekt końcowy rozwalenia tego wszystkiego. Wszystko umiera. Niestety rybki padają. Dobra, czekamy na efekt końcowy. A więc dobra, generalnie się wszystko prezentuje w ten sposób. No rozwaliło kilka dużych dziur, ale nie jest to wow. Ja wolę takie jednak obszarowe wybuchy, także lecimy od razu z Grande Finale, gościu. Grande Finale, zostaw łapeczkę w górę i let's go. Grande Finale są palone. Okej, się trochę wystraszyłem. Aha, Grande Finale rozrzuca różne rzeczy. Ja pierdzielę, Grande Finale rozrzuca wszystkie TNT. Albo i nie, patrzcie, co jest. Jakieś bloki po prostu nawala. No to niezłe Grande Finale, takie niby fajerwerki. Spodziewałem się czegoś lepszego. No niestety się zawiodłem, także lecimy z kolejnym, ale są gigalagi. Aha, jeszcze TNT się porobiło. Spoko, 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 spoko. Sprawdźmy, czy może się coś ułoży z tego, od góry jakbyśmy spojrzeli. Coś się ułożyło? No nic się nie ułożyło, ale patrzcie, jaki obszar w sumie nam zakopało tych kolorowych wełen kolorowych, kurde blaszka. Dobra, w takim razie na super finale sobie możemy rozwalić naszą supernową. Albo Meteor Storm, dobra, co nam szkodzi? Najpierw meteoryt, supernowa na koniec, tak jak mówiłem. Ona będzie raczej najlepsza, bynajmniej tak brzmi, ale zobaczymy, jak będzie. I meteoryt, uwaga, tworzy meteoryty, które spadają i patrzcie, jakie one dziury robią obszarowe. Ja pierdzielę, gościu. O cię kręca, dobra. No i tylko... Co, to tyle? To tyle jest? Czekajcie, zostało nam jeszcze jedno. TNT.
Czy to jest naprawdę koniec? A nie, dobra, nie koniec. Okej, dobra, jak widzicie, po prostu te meteoryty spadają dalej. My sobie odejdźmy od tego, bo nic to nie jest wielkiego. Aha, tu jeszcze, dobra, obszarowo wali, patrzcie, co się dzieje. Nawet tutaj jest świat rozniszczony. Dobra, idziemy do przodu, po prostu idziemy do przodu, uciekamy od tego jak najdalej. Dobra, udało nam się uciec, także lecimy z tym jeszcze fluorinę TNT. Nie wiem, co to może być, to raczej chyba będzie słabe, wiecie. Tutaj się nie spodziewam wielkiego wow. Nie wiem, czy w ogóle warto było je wciskać, ale dobra, niech... Wow! Ej. Nawet fajna dziura, okej. Fajne. Nie było tak źle, jak myślałem, ale uwaga, lecimy teraz z ostatnim, supernową, która prawdopodobnie rozwali mi komputer i zgasi cały odcinek, także widzowie, się z wami żegnam. Pamiętajcie, jak dotrwaliście tego momentu, napiszcie supernowa w komentarzu, przyda wam serduszko. Jeśli takie odcinki wam się podobają, stawcie łapkę w górę, subika na kanale, a ją odpaliłem i ona mi znikła. Nie wiem czemu, ale mi znikła. Halo. No cóż, chyba się zaczyna. Chyba że jeszcze jedną postawię. Uwaga, zobaczmy. O, dobra, zaczęło się. Dobra. Już się podpaliło. Sprawdźmy, co się stanie. Dobra, uwaga, jest wybuch. I ścięło nam kompa po chyba 5 minutach. O kurde, dobra, czekajcie, nic nie widzimy. Zmieniamy od razu ustawienia graficzne na... Nie będzie 16 chunków, bo to chyba jest... O, gościu. Patrzcie, 16 chunków ledwie wyrabia. 16 chunków nawet nie potrafi pokazać tego, co się stało. Łocie, kręca, ale dupło. Ej, mega fajne. Mi się wydaje, że warte było poczekanie całego, w sumie całych dwóch odcinków na wybuch, bo w sumie dwa odcinki nam zajęło dotarcie do supernowy. No, mega mocno, mega mocny wybuch, ale chyba nic nie przybije tego lasera z poprzedniego odcinka. Jeśli tego nie widziałeś, to byku zajrzyj na pewno do poprzedniego odcinka z TNT. A ja wam dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się, do następnego, siema!